Cześć, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Możecie się zastanawiać, czemu jestem w domu. No tak, jestem w domu, nagrywam wstęp z domu, yy, dlatego że no nie nagrałem ostatnio wstępu. A troszkę szkoda, ale no bywa jak bywa, dlatego nagrywam go stąd. I po prostu chciałbym was zaprosić do tego filmu, bo myślę, że naprawdę jest ciekawy i warto go obejrzeć od początku do końca. Ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania.
Mały zawodnik.
dwadzieścia pięć centymetrów ma.
Nie, no większy trochę.
No dobra, puszczaj go. Ale dużo wody jest. <coughs> Ten pierwsze co robi, to winduje chłopie sandacza dzisiaj. Pierwszy, no ja ci mówiłem, że to będzie dobra przynęta, ty mi nie wierzyłeś. Miałeś?
No, takie dziwne branie, chłopie.
Takie leciutkie.
No.
No to ja miałem przed chwilą takie, że masz, masz puszczasz, jak jest takie, coś takiego.
No tak.
Takie leciutkie dosłownie dotknięcie jakby. Mikrosandaczyka. O, ale mi sieknął. Ty weź podbierzesz, bo to tak on się wydaje być troszkę... On jest dobry. On jest dobry. On jest dobry.
Albo jest mały, a i
Nie, on jest dobry. Ja czuję jego ciężar, on jest dobry.
podbierak. Podbierak się zaplątał.
Nie, dobra, jest taki zwykły.
Chłopie, podbierak się zaplątał.
Ale on tak dziwnie jakoś chłopie walczy.
On ciężki jest.
No mówię, że ciężki jest.
Poczekaj, może tam.
Ty. On nie ma ze cztery trzy, cztery dwa?
No takie cztery jest.
Aaaa, zahaczył ogonem, ale...
Ręka się przyskrobła. Nic mu nie będzie.
Piękna bestia, dosłownie z trzydzieści centymetrów.
Drugi, patrz jak się nastroszył. Patrz jak się nastroszył.
No puść go delikatnie do wody. On ma naprawdę najmniejszy dzisiaj.
Stacja pięknego sandacza.
Ale wiesz, że... Ej, zmierzymy go?
Cześć, mierz.
Ej, chciałbyś go zmierzyć?
No możemy go mierzyć.
No ja tak coś mam takie dziwne przeczucia co do niego. Kurde, skubany. To jest wymiarowy. To jest miarowy.
Nie miarę.
Nie, nie jest miarowy. Czy jest?
Jest.
Nie, nie jest.
Nie. czterdzieści cztery.
czterdzieści... O, tak na styk, tak, tak na styk.
Jest.
Tak na styk.
Dobra, jest. Nie nie.
Ale tak na styk i dosłownie tyle wiem, tyle mniej by był niewymiarowy.
Jo.
Bardzo spoko.
Oko, oko.
Ej, no ty nie najmniejszy, tak.
To nie jest taki czterdziestek?
Taki o. Jest taki... Nie, nawet nie ma czterdziestu. Nie ma.
O dobra, no nie ma, bez kitu. A pa patrz to. Nie uwierzysz. Parara.
Wertykalny Jarek.
Ale patrz to.
No widziałem cały. Ożaru całego. Gdzie są vertical minnowsy?
Pyk, patrz.
E. Gdzie są vertical?
No w tym, u ciebie są te twoje. O. No ty masz tam jednego. Nawet chyba dwa masz jeszcze. Tak nie najgorzej w sumie, nie?
O Boże, to jak mi te oczy zdaje.
A ty wiesz, że teraz będziesz każde branie wcinał, bo teraz ci będą nawet te maluchy się zaczepiać. Ja drugiego vertical shadow już to nie będę niszczył. Nie będę go obcinał.
No nie.
Najwyżej założę coś podobnego.
Ale to wiesz, że to mogło wziąć, że ten... A nie, bo ty nie masz tak blisko tego. A jak miał blisko, to zwiń to, bo to chłopie zaczepisz vertical shada, to to problemy już są wtedy, nie? Ale dobry, dobry, dobry. Jest wielki. Bydle. Bydlak. sześćdziesiąt plus. <laughs> Tak. W końcu mam wymiarę. W końcu mam wymiarę. Widziałem? Kloców. Widzowie. Widzowie, w końcu. W końcu trafiłem dobrego sandacza. W końcu.
Dobra, jednak nie ma tyle, co mówiłem.
pięćdziesiąt trzy centy. Jest dobrze. Dobra, puszczam go. Zobaczcie. Daję wam taką fajną rybę. Pięknie. I do wody. Poszedł.
O nie, on wiesz, jaki ciężki?
Będę się cieszył.
Tam.
pięćdziesiąty. Taki nieduży. Wow. Na taką przynętkę. Czwarty, czwarty. Mam dzisiaj dwa krótkie, trzy krótkie i jednego wymiarowego. O, ty się... Taki, no co. Popłynął? Popłynął. O, widziałeś, jak on popłynął? Na pewno nie tak duży jak tamten, nie?
Płyń.